W dzisiejszym fascynującym odcinku razem z ekipą zagramy w bopl battle. Zasady są bardzo proste. Każdy z nas otrzymuje trzy losowe bronie i za ich pomocą musi wygrać. I aby to zrobić, trzeba zdobyć aż piętnaście punktów. Ale zanim zaczniemy, zostawcie pod tym odcinkiem aż trzy tysiące łapek w górę. Natomiast w komentarzu napiszcie hashtag wygrana, aby maksymalnie zwiększyć zasięgi tego filmu. Natomiast ty, drogi widzu, jeżeli jesteś nowy i lubisz odcinki ekipowe, to nie czekaj. W tym momencie kliknij czerwony przycisk subskrybuj. No to gramy w Bopl Bapu, zasady są proste, losowe
Siema. <laughs>
Gramy.
bronie i kto wygra, ten jest lepszy do piętnastu punktów. O.
O, do, pięt- do, okej, do piętnastu. No spokojnie.
On od razu powiedział do piętnastu.
No i tak ja...
Tak, tak, ja tutaj od razu.
Ale to jest, okej, to jest coś.
O!
Jest coś, że jak nagrywasz, to przegrywasz po prostu.
<laughs>
No,
Jak nie nagrywasz, to
Tak, dlatego dzisiaj,
trudniej się gra.
wygrywasz.
dzisiaj łamiemy tę zasadę i ja wygrywam.
Nie, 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 nie,
Okej, ale nie
No dobra.
nie.
fokusujcie mnie, tylko normalnie gramy, okej?
Okej, no nie, no to normalnie zero, zero sojuszy, po prostu.
No, no.
Normalna, normalna rzecz.
Normalna rozgrywka, jak zwykle.
A, ej, widziałeś Admiros, jak cię porobiłem? Czy nie, nie, nie zauważyłeś tego?
<laughs> Mam ci przypomnieć twój odcinek przed pięciu minut?
Cicho! <laughs> Jejku, a, no było, było bardzo.
No, no, no.
Czekaj, co ty masz? Okej, ty będziesz chciał to powiększyć.
Co wy tam macie?
Stary, nie ma, nie masz najmniejszych szans ze mną. Teraz jestem w gazie, po prostu.
Pa, teraz? Jak ty teraz w ogóle cwaniakujesz? O, nie masz szans, jaki jestem dobry.
<laughs>
O,
O, zobacz na to.
O!
o, o!
Kurczę, spadłem.
Co on robi?
To była podkładka? Co ten flothar robi?
Tak.
Ej, może zamienimy się po prostu odcinkami, co ty na to?
Nie ma podkładek.
Ty, to jest dobry
<laughs>
O!
pomysł.
Dobry pomysł.
O.
No, to, ale no, no nie.
Dobra, spokojnie.
Oho. Okej, okej, widzę Hogatego.
Chłopcu
Dobra.
No, oczywiście, że spanikowałem.
spanikował, ty! Boga odpalił.
Pyk.
A co? Oczywiście, że... Aha, stary. Naprawdę chcesz, naprawdę chcesz, żebym to
Oczywistym jest, że
Czekaj, czy...
zrobił?
spanikował.
Chcesz, żebym odpalił swoją... Aha.
Haps! No!
No.
Aha.
<laughs> Nie, jestem, jestem za malutki, jestem za malutki.
Czemu nie mogę zjeść Boga?
Znaczy za duży.
Zgnieć go tym. O.
Okej, no dobra.
Nara. Dobra, a!
Ech, no.
A ty masz drugiego, bo dwóch bogów było, dobra.
No.
Tak, owszem, było.
Tak. Je, ja, ja byłem tylko ten.
No i co?
O. Został pokonany, nie?
No i co?
Tak. A nie, nie został pokonany.
<laughs> Teraz został.
Nie, nie.
Ale...
<laughs>
Biedny.
Zero punktów mam, nie no.
Zero punktów?
Widzowie, to jest ostatni odcinek Bopu Bapu na moim super kanale Admiros Plus Ekipa.
Klątwa.
Koniec, nie będzie Bopu Bapu. Już mam dość tej gry.
No.
O, no i, no i dobra, nie no, ja już będę...
Patrz, jak go zrobił, ty!
<laughs> Ja już będę, od, od tej pory będę trollował w tej grze, bo to, to nie ma sensu.
Ale, ale wiesz...
Jaki mocny zawodnik.
Nie, nie, po prostu nie, będę trollował, bo to już nie ma sensu nawet grać.
Ej, czekaj, bo się... Oj, aż tak?
No.
Aż tak psycha siadła?
<laughs> Tak. Mam nadzieję, że zginiecie i będzie remis i nie dostaniecie punktów.
Dobra. Jejku.
O.
Oj, chwila. Nie, szczerze nie wiem co,
O, no i co?
Rzuciłeś, rzu no rzuciłeś granat.
nawet co ja zrobiłem teraz.
Ale jakoś ja go przytrzymałem, a on się rzucił, wiesz, tak na centymetr jeden.
Podłożyłeś się.
No.
Mhm.
Dobra, pam, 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 ja sobie odlecę.
<laughs> Ja sobie odlecę.
<laughs>
Tak, tak.
Ej, każdy ma odlot do zrobienia.
Zobaczę, co tutaj w ogóle mam. Oj.
Ej, on spadnie do wody. Dawaj go tam.
Nie, nie spadnę, nie spadnę.
Nie, on zostanie przedziany mieczem moim.
Wow, nie no, ładnie, Admir. Może pierwszy punkt zdobędziesz.
Dobra. No taki jest plan.
Liczę na to. <laughs>
Co ja mogę? Dobra, mogę tak zrobić w sumie.
No tak, macie... Chociaż Hogaty ma mniejszą platformę, nie?
Tak, no i co, no i co?
Więc może bardziej tutaj. O!
Nara. No ja, ja wiesz, ja to nie jestem ty, flothar, że wiesz, przegrywasz na
No pa, pierwszy punkt. Nie, on miał życie i tak.
E, e, e!
odcinku.
<laughs> Okej.
Ja zdobyłem pierwszy punkt w piątej rundzie, a ty w której? Dwudziestej?
No tak, w pięćdziesiątej, w pięćdziesiątej od razu zdobyłem.
Jestem tilted trochę, nie, będę, będę już miły, okej? Już będę miły.
No. Ja u siebie byłem bardzo tilted, to jakby nie, nie, nie będę ukrywał.
Patrz. Ui.
Okej, mam, powiem tak,
No dobra.
Siema.
mam nadzieję, że tego nikt kompletnie nie widział, proszę nie
Nie, nie.
Ja nie widziałem.
cofać filmu, żeby to zobaczyć.
Yy, nie, będzie zasłonięte kamerką, bo tam w rogu byłeś.
Tak? Jej,
No, my
Tak, tak, nie
całe szczęście.
walczyliśmy zresztą, no.
będzie widać, nie było widać.
Nie było nic widać.
Oj, <laughs> bo, bo to było, no, popisowe moje zagra...
Nie wiem, co tam zrobiłeś, szczerze mówiąc.
Ups!
Ej, jak się weźmie...
Nie? Co ty... Co ty zrobiłeś?
On wpadł?
Spadłem.
Ale Tesla to ci za dużo nie da.
No zdarza się.
Ej, ej, uspokój się.
O.
<laughs> On sam się załatwi.
Pyk. A.
Okej, dobra.
<laughs> Nie wiem, nie wiem.
Dziś ci grałeś, no i grałeś z tym.
Nie podkładamy się, nie podkładamy jak coś.
Nie podkładam, nie podkładamy się, zgadza się. Full tryhard.
Nie, no nie podkładajcie się.
No nie podkładamy się, no przecież mówię.
Kurde, Tesla mnie załatwiła.
Nie, no teraz, tak.
Ajajaj, i to moja własna Tesla?
Czyli teraz jak się nawet nie będziecie podkładać, to będziecie mówić, ojej, no załatwiło mnie takim tonem, jakbyście się podłożyli.
No tak, no to jest, to jest złota zasada po prostu.
O.
No to prawda.
Ojej, ojej.
Oj, oj.
Dobra, niebezpiecznie się tutaj zrobiło, ale dobra.
<laughs>
Oj. Skoczyłem na Teslę Hogatego. <laughs> I rzeczywiście ten ton to wszystko może ci <laughs> wytłumaczyć.
Ojej. Ta.
Dobra. Mm, masz platformę, wykorzystaj to, Admiro. O!
Jest!
Pa.
Jest!
Ups!
Nie, no ej, no nie, nie można tak.
O!
<laughs> Psujesz zabawę. Myślisz, że zrobiłeś trickshota, a on, on ci mówi, o, ups,
Kurde, Hogaty, co ty zrobiłeś?
No trickshota miałem zrobić.
ups.
O!
Okej.
Double God.
A ty...
Tylko mój Bóg będzie pierwszy.
No będzie, ale no i co?
Co? Co to jest?
Aha, i Hogaty się znowu podłożył.
Okay. Nie, spadłem. No.
Twój Bóg się skończy, ty nie masz co zrobić, a ja ma...
I podwójny Bóg.
Tak.
Pa, potrójny, dziś, po dziesiąt.
Ale on cię palnie.
Ale z czego mnie palnie?
I teraz mój się załaduje.
No.
Ja cię palnę.
No, no czekam właśnie.
Teslą.
<laughs>
Tesla.
O nie, on się sam palnie tą Teslą.
No dawaj, dawaj.
On się podłoży.
Tesla.
No dobra, spadniesz w Teslę.
No.
Rakietka. I teraz Tesla cię...
No, koniec.
<laughs>
<laughs> Jest, jest, jest.
Okej, okej.
<laughs>
Dobrze poszło.
No. Kurde, Admiros ma już cztery punkty?
O, dobrze, dobrze zaplanowałem. No tak, no bo ja umiem grać w tę grę.
Ładnie, ładnie. Dobra.
To prawda, on umie
Oho.
No nie!
grać w tę grę.
Żebyś spadł, żebyś spadł. No
No
Aha!
i pięknie.
nie! Miałem dwie fajne bronie i nie miałem co zrobić.
No i dobrze. Ale wygrałeś, to chyba git.
Jak ich użyć.
A to ja jestem niebieski.
No, no
Tak, ty jesteś niebieski.
Myślałem, że ja jestem żółty.
tak, od zawsze, od zawsze niebieski. Dobra, oj, dobra, to jest ten mieczyk. Czekaj, a Hogaty ma laserek.
<clears throat>
Ej, co jest?
Mhm. Nie!
Mo
A, a, a! Dupa mi się pali.
<laughs> Czekaj, czekaj, pyk.
Pyk, pyk.
Oho, oho,
Oj!
Ojej, ojej!
oho.
No chodź.
A!
Kurde, ile tych mieczy jest, a!
<laughs>
Dobra, nie miałem, nie miałem co zrobić po prostu.
A ty miałeś dwa miecze chyba, tak? Ja nawet nie patrzyłem, tylko
No, dwa miecze, dwa miecze.
No.
usłyszałem te miecze.
No, ładnie one tam próbowały ciebie załatwić.
Najgorzej. Dobra, tak zróbmy.
Oho. Oj!
Dobra, zróbmy tak.
E, zróbmy tak i zróbmy wpadnijmy sobie do wody. Dobra, to jest ta taktyka. Mhm, wszystko się zgadza. Oj.
Rozmyśliłem się. No nie, jakim cudem on tam miał po drugiej stronie? Ile ma?
Ja myślałem, że ta Tesla to jest obok, ta, która była
sześć cztery dwa.
<clears throat> No nie, to nie
tam postawiona. A to
Moja to była.
była ona.
To była moja.
była Admirosa, nie?
No.
Dobra, trzeba wolniej, wolniej punkty zdobywać, no okej, okej.
Dobra. O.
Nie no, możesz ten, jak chcesz szybko.
Pyk. <laughs> Oj.
Aha, fajnie, fajnie.
Nie! Kurde, podjąłem ryzyko. Ale no nie opłaciło się niestety. Oj, oj.
Okay.
Z tym mieczem Admiros za dużo nie zwojujesz. <gasps> O kurde.
Nie mam nic, nie mam nic.
No, ale ej, to by było zarąbiste zagranie.
Aha.
O, aha. Granat przynajmniej dorzuciłeś, nie? Chociaż tyle. <laughs>
Boi się. Chodź.
No. No ma tego, kamień. Ale tym kamieniem ciężko kogoś upolować.
Kamień nic nie robi.
No. W ogóle nie wiem, ja bym nie pomyślał, żeby użyć tej teleportacji.
<laughs>
Jakoś tak.
Ja właśnie użyłem. Mądry jestem, mądry jestem.
No. I znowu to samo zrobisz.
Patrz, boi się, boi się, boi się, ucieka, ucieka.
Prawda, mądry.
Oho, będzie laserek?
Nie zdążył odpalić.
Pyk. I szybka teleportacja. Kurde, gdybyś tak tego miecza użył, nie? Lepiej. O, właśnie w
Tak, na przykład tak.
No patrz, użył.
ten <laughs> sposób.
No.
Nie ma, nie ma, nie ma jak.
Okej.
Musiałbym
<laughs>
Nie no, ładnie, ładnie.
uciec mu gdzieś, żeby go laserem dupnąć.
Dobrze gram, dobrze gram.
Dobra.
piętnaście punktów będzie moje. Dobra, fokus, fokus, fokus,
Odpalam full tryhard.
Bardzo dobrze.
fokus. Dalmy się tu.
Dobra, ja Flothara, żeby Admiros mógł wygrać, o.
Ej!
Aha.
<laughs> Też żartuję.
Siema. O nie, masz apteczkę. Nie, ja nie mam nic. Hmm, co ja
Mam.
Masz, yy, wykorzystaj tego.
mogę zrobić?
Bo...
Wykorzystaj dym i to, co odpala dym.
A ja... ja...
Rzucaj dym do przodu i odpal mu platformę z... A, nieważne.
Mhm, fajnie zrobiłeś, bardzo mądrze. Laserkiem można przesuwać czarną dziurę, jak coś.
Ten boost odpala dym.
A!
Tak.
Dobra.
Dlatego ją przesunąłem bliżej ciebie.
Co ja mam? E, łuk. Nie, mam promień powiększający. Czekaj, wydaje mi się, że Hogaty gdzieś tutaj.
Jest, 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 on cały czas tam...
Ej! No <laughs> ale mnie odepchnąłeś.
<laughs>
No, jak to?
Dobra.
Jak to tak?
No właśnie tak to. O nie, nie mam nic kompletnie.
No dobra, i tak tam mam dużo punktów.
Znaczy no mam... Hmm.
Masz kulę.
No tak, ale...
Skałkę.
No.
On też miał.
Ej, myślę, ja byłem przekonany, że ty nie masz tej kuli, że ja sobie podejdę i ciebie dziabnę.
Też mam kulę.
No cóż, jak widać, miał.
No źle myślałeś.
No. Dobra, co ja mam?
Mhm.
Wiertło. Nie, wiertło na tej mapie to jest
Dobra.
Powiększenie.
samobójstwo. Pyk.
No.
O nie, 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 nie.
Oj.
Oj. Dobra.
Żyjecie jeszcze, okej.
Co?
Niestety tak.
Nice, łatwo.
Ej, przecież ja też odpaliłem wiertło.
A twoje było słabsze.
No, twoje może było rozpędzone, nie?
Jakoś.
I dlatego jakoś tak to wyszło.
No może.
No, więc...
Ja się rozpędzone wiertło.
Dobra, koniec laserka.
I wiertło.
I wiertło. Nice!
Uuu, clean. Ej, to było bardzo clean.
Nice, nice.
<clears throat>
siedem siedem dwa, no taki standard tych odcinków w sumie.
No to... Aha, aha, dobra, okej.
Nic się nie zmieniło.
<laughs>
Czekaj, bo to Flothar nagrywa teraz, czy?
<laughs> Nie no, przecież... A, okej, okej.
No. Dobra, chodź tutaj.
No, oj!
Eee.
Flothar się wkurzył, dobra, dobra, żarty się skończyły.
A, oj, oj.
Nawet w sumie dla mnie byłoby lepiej, jakby Flothar wygrał, bo ma mniej punktów.
Dobra.
Mniejsza szansa, że wygra Hogaty, który jest najlepszy.
Aha.
Hmm.
No.
Nie wiem za bardzo, co zrobić.
Niepocieszające.
No myśl, rób coś. Używaj. S- Mówiłem, że to
Ty, teleportowałeś mnie.
Tak.
teleportuje dziwnie.
No właśnie, teraz troszeczkę inaczej to działa.
Tak.
No dobra.
Dobra, muszę... Kurde, jakbym ciebie dziabnął tym laserkiem tam. Oho. Oj!
Oj, oj, oj.
<laughs> Okej. To dziabnąłeś.
<laughs> Mogłem tak bez końca.
Spróbowałeś, próbowałeś jakoś.
A, laserek średnio się spisał akurat tutaj.
Mhm.
Dobra, co ja mam?
Mm, no dobra.
Co ja mam? Nic dobrego.
Teleportację. Pyk.
Najpierw tego łatwiejszego wyeliminujmy.
<laughs> Okej. Hmm.
Oj. Mm. O, i, aha, widzę, że wy się tam bawicie.
Jep.
To tak, co ja mogę zrobić? O kurde, wszystko się wciąga.
Au, au!
Hmm.
Wyrzuć to!
Oho, oho.
O kurczę.
Problemy! Ej, Flothar, zrób coś!
Nic nie ma. O, <laughs> jest. Proszę bardzo, atak.
Fajne, fajne, dobry atak.
Mogłeś, mogłeś tu wygrać. No dobra, dobra, dobra.
Oczywiście, że mogłem to wygrać, ale mogłem
Mhm.
Ja mogłem do Flothara pójść jeszcze.
też... O, dobra.
Więc...
Oj. Co jest?
No nie, jest źle, jest
Ej.
No nie, co wy robicie?
bardzo źle. Jest źle, jest źle.
Trolujecie.
No, troszeczkę to przyspieszyło.
Nie, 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 nie.
Za bardzo nawet.
Dobra, Tesla.
Dobra, mam moc Boga, ale co mi da moc Boga? A, sprawdźmy to. <laughs> Czy się uda odpalić? Nie, nie miażdż mnie.
Ups.
No ja spadnę przez ciebie.
Ups.
Nie, zostaw, zostaw plat... Okej, i tak.
Dobra, dobra.
Gdzie jest...
On ma, patrz, sekundę od tego, jak się sam rozwali Teslą. Jest jak coś.
O.
Nie, ja się sam nie rozwalę Teslą. Ona się aktywuje...
Ty, ja, ja nie widzę, ja nie widzę was.
Uważaj, bo ona się aktywuje... A.
Aha, bo ty tam jesteś.
No.
Ta, no
No dobra, to ja też mogę.
Co ty
ale...
<laughs>
robisz?
No ale... A Hogaty już nie żyje.
Ty, ty trolujesz! Ty trolujesz, Flothar!
O, tak.
Przecież.
Pa, pa!
Pa, pa!
On troluje, on troluje.
Nie! Został
Popl.
Przecież wystarczyło wiertłem go
zmiażdżony.
Pop.
rozwalić.
No mógł, ale on mnie nie widział na górze, tylko ciebie szukał gdzieś po prawej stronie.
Jak nie widział? Przecież mnie nie było.
No i ja myślałem, że ty gdzieś jesteś jeszcze.
Nie wiem.
Oj, zostaw. Proszę miny nie używać. Ja sobie tutaj chcę moc Boga odpalić.
No ale głupie, dobra, uciekam stąd. Nara!
<laughs> Uciekaj, uciekaj. Za chwilę odpalamy.
Kurde, chciałem go na sznur jeszcze.
<clears throat>
I kurde.
Ej, ja byłem elementem już.
A byłeś takim mini elementem chyba.
Wow, wow!
A.
No, kla- klasyczna zagrywka po prostu.
No, no cóż, no dwie osoby za jednym laserkiem. Dobrze, dobrze.
Ach, dobra, co my tutaj mamy?
Okej.
Platformy.
Tesla.
Czy ja chcę grać pod tryhard?
E. I Tesla.
Dobra.
Oj.
Chodź, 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 chodź.
Na górę, na górę.
Na górę.
No ej, no.
O!
Hmm. No co?
Hmm, co się stało?
Nie, no dobrze, jak ty wygrasz, to ja się cieszę. Ja się bardzo cieszę, że wygrasz.
<clears throat>
Oj, dobra. Oj, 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 są problemy.
Nie, to się w górę...
<laughs> Pyk. Oj.
No dobrze, prawie, prawie.
Nie, no nie, nie, nie wiedziałem, co mogę zrobić w tej sytuacji za bardzo.
Ano.
No to se leciało ładnie, ta T S O.
O, o.
Oj, oj, oj.
To mi się podoba, cześć.
Witam pana.
Klasyk, klasyk. Macie.
No nie!
No, klasyka gatunku.
Leć, leć, Boplu. A, gdybym od
<laughs>
<laughs> Tak, tak.
razu w lewo, to bym dał radę.
Gdybyś mnie nie sfokusował, to tak.
Ale to jest dziwne, że ty zakładałeś lobby, a ja byłem i
<laughs> A co miałem zrobić?
<laughs>
tak po lewej stronie. Bo to...
Zawsze tak jest, my zawsze jesteśmy obok siebie.
Nie wiem.
Oj, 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 oj.
Up.
Dobra, jest.
Dobrze, Flothar.
Ja nie wiedziałem, co się dzieje, nie wiedziałem, co się dzieje.
Koniec oddawania Admirosowi punktów, Flothar. Let's go.
A, lecimy, let's go.
Mhm, okej, okej.
Miażdżymy Admirosa po prostu.
Powodzenia.
Oho.
Miażdżymy Admirosa.
Ej, serio miałeś zmiażdżenie, dobra.
<laughs>
<laughs>
No, no.
O nie, teraz nie ma. <laughs> Teraz nie mam nic kompletnie.
Nie masz. A ty co z jedną kulą?
O, co ty robisz?
On se toczy kulę.
Syzyf.
A, no, hmm.
O, no i masz. Widzisz, tak właśnie kończy Syzyf.
Dobra, chyba skoczę w przepaść teraz. Bo, bo takich
Dlaczego?
Eee.
punktów to ja nie chcę.
No przecież to nie jest twój odcinek.
A to, to nie jest twój odcinek.
Ale słuchaj, honor mi nie pozwala nawet takich punktów zdobywać u kogoś na odcinku.
Cho, co?
Oj. A, okej, jak coś... Jak jesteś poza mapą przez chwilę, to giniesz.
Anuluj. Um,
Nieważne, co się stanie. <laughs>
<laughs>
Oj. Biedny Admiro.
ja już jestem rozpędzony.
No tak, ale jak ty trafi mieczem...
Nie, nie trafiaj. No weź, no weź.
No. <laughs> Clean, clean.
No jak tam pan rozpędzony?
A, dobra, nie, co miałem, nic nie miałem do zrobienia. No jest jak jest.
Hmm. Co ja mam, co ja mam?
No cóż. Dobra. Trzeba Hogatego wyeliminować szybko.
Uuu.
Dobra, nice.
Nie.
Dobra, i teraz ten
Aha.
O, no i szyb bardzo dobrze.
łatwiejszy.
Aha, ten łatwiejszy.
No, bardzo dobrze, Flothar.
Eee...
Koniec dawania forów.
No.
Teraz ty zdobywasz punkty.
Koniec, koniec.
Okej.
On minusowe Admiros punkty teraz będzie zdobywał. Tak zrobimy dokładnie. Oj, odejdź.
Dobra, już, już mam nowy fokus.
Aha, na mnie? O! Okej, nie widziałem, że ty masz laserek. Mówię, po co ty za mną idziesz?
Mam.
No a teraz już, już wszystko wiadomo. O co chodziło? Oj.
Odejdź.
Oj.
Dobra.
Jest mały problem.
On ma to i to. Dobra.
<laughs> Tesla?
Aj!
<laughs>
Oj, sam
No, nie, nie,
Okej.
pogubiłeś się, pogubiłeś się w swojej Tesli.
no, no, trochę, trochę.
Krzyżowa Tesla.
No.
Bardziej w jego, bo jego testy nie widziałem, gdzie on ma tą pierwszą. Nie można dwóch rzeczy naraz widzieć.
<laughs> Masz
Można.
No ale po co? No ale...
dwoje oczu.
Po co ty próbujesz miażdżyć? Powiedz mi, po co?
Miażdżyć.
Dobra.
Muszę zmiażdżyć Admirosa. Hu. Okej. Okay. Um.
Okej. Okej.
Nie, no nie ma takiej opcji nawet.
No chodź, chodź, chodź. Zabawimy się. <laughs>
<laughs> Nie.
<laughs>
Nie chcę. Masz, no i widzisz, tak się zabawiliśmy.
O!
Dzięki za punkty.
No i widzisz, widzisz?
czternaście, no ale po co? Po co, po co? Skoro Hogaty wygrywa, to jego lepiej sfokusować.
No niby tak.
Jego lepiej sfokusować.
Oho. Kurde.
O, myślałeś, że się obkręcisz o wszystkie.
Po mnie. Dawaj go!
Dobra, papa,
Oj, dobra.
Dobrze, Flothar!
papa, papa.
Punkty dla Flothara! Od
osiem
O.
kiedy powiedzieliśmy, że koniec forów dla Admirosa, Admiros nie zdobył ani jednego punktu.
osiem.
<laughs> Tak?
Nie, no to nie działa w ten sposób, przecież wiecie.
<laughs> No tak.
Tak. Oj.
Dobra, dajmy to tak, tutaj to.
Admiros. A ty sam siebie testem załatwisz.
I teraz dam to tutaj.
Oj.
Tak, tak, to Teslowy atak. No.
No, to słaby atak masz.
No i masz, no i widzisz, no i jak
<laughs>
Dziękuję.
zawsze. No i jak zawsze. To się zawsze tak kończy.
Admiros nie wygrał!
Ale jest remis, mamy
Dobrze.
Yeah!
drugie miejsce, więc udało ci się zająć drugie.
piętnaście szesnaście.